I teraz mam dla Państwa, to jest od jednego z Was informacja, ciekawostkę odnośnie polityków związanych z Prawem i Sprawiedliwością, których ludzie darzą zaufaniem, o zgrozo. Pan Bartłomiej Stawiarski, burmistrz Namysłowa na Opolszczyźnie, wchodzi do McDonalda i zamawia na ekranie. Patrzcie, jaki nowoczesny gostek.
McDonald's w Namysłowie? Oczywiście, że tak. Prowadzę zaawansowane rozmowy z firmą McDonald's odnośnie budowy ich punktu właśnie w naszym mieście w Namysłowie. Gwarantuję, że dopilnuję tego, że w przeciągu dwóch lat McDonald's będzie stał u nas w mieście. Każdy z nas będzie mógł z niego skorzystać. Już za dwa lata takiego Big Maca będzie można zjeść w Namysłowie.
Dobra, starczy, starczy, proszę Państwa, bo się pożygam. Panie y, Bartku, y, Big Mac to jest y, tak y, prymitywna kanapka, że McDonald's musi robić niezłe promocje, żeby to w ogóle komuś wcisnąć, to po pierwsze. Dlatego y, wprowadza y, do jadłospisu y, inne, lepsze kanapki, trzy razy droższe. E, Ale zaraz, zaraz. Y, Pan chce wprowadzić do Namysłowa jako burmistrz konkurencję dla pana lokalnych firm, tak? Kto na pana będzie tam głosował? Panie, a może tak piaskownicę dla polityków pan wybuduje, tam babki będziecie robić, tak? Będziecie e, jakieś takie z piasku zamki, okręty i inne ciekawe rzeczy pan wprowadzi. Proszę Państwa, ten facet otwartym tekstem mówi, wprowadzę wam lokalni przedsiębiorcy konkurencję i, e, i nie będziecie już zarabiać. Proszę Państwa, ja nie jestem wrogiem barów szybkiej obsługi, ale to ma być lokalne. Proszę Państwa, pomijam kwestie zdrowotne. Niektórzy chcą żyć krócej i, i, i smacznie jeść. To tak na logikę. Gdyby McDonald's był taki dobry, to w okolicy ludzie, którzy otwierają jakieś kebaby czy inne rzeczy, po prostu nie mieliby wzięcia, tak? Czy, czy to naprawdę musi być McDonald's, panie Stawiarski, czy Stawiarski, tak? Czy musi pan stawiać McDonald's na pewno i, i zwalać ludziom obcy kapitał na głowę? Proszę Państwa, zamiast się wysilić, odpowiednio wypromować, wystymulować, pomóc, w jaki, proszę Państwa, nieograniczone możliwości są pomocy i by był w Namysłowie, namysłowiański taki McDonald's z jeszcze lepszymi kanapkami, to on sprowadza obcy kapitał.